Inwestowanie w CBD stało się nie tylko modne, ale przede wszystkim opłacalne. Dobrze wiedzą o tym gwiazdy zza oceanu, które z powodzeniem firmują i sprzedają produkty na bazie CBD. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, kto z Hollywood ma swoją markę CBD, kto finansuje badania związane z kannabidiolem i komu na co dokładnie to pomaga, to koniecznie zostańcie ze mną. Mam na imię Marysia, jestem specjalistką zdrowia publicznego i miłośniczką konopi. Witam Was na kanale Green Cross, gdzie mówię o zdrowiu w wydaniu konopnym. W poprzednim odcinku mówiłam o polskich celebrytach, którzy zdecydowali się zainwestować w CBD. W tym przedstawię subiektywny ranking działaczy i przedsiębiorców konopnych zza oceanu. Zaczynajmy. Niekwestionowanym prekursorem i najbardziej znanym konopnym aktywistą zza oceanu jest SnoopDog. Raper w 2015 roku wypuścił swoją linię Leaves by Snoop. 4 lata później założył grupę kapitałową Casa Verde Capital, która finansuje przedsiębiorstwa rozpoczynające działalność w branży konopnej. Numer 2. Beyonce. CBD odkryłam podczas mojej ostatniej trasy koncertowej. Pomogło mi w zwalczeniu bólu i stanów zapalnych, ale przede wszystkim mogłam dzięki niemu zasnąć, co znacznie zmniejszyło uczucie niepokoju towarzyszącego mi na co dzień. Powiedziała w wywiadzie dla Harper's Bazaar Beyonce. Wrażenie, jakie wywarło na piosenkarce CBD, było tak ogromne, że postanowiła założyć własną farmę konopi siewnych i sprzedawać produkty CBD pod własnym szyldem. Numer 3. MartaStewart. Jeżeli ktoś z Was nie wie, kim jest Marta, to już wyjaśniam. To najbardziej znana amerykańska gospodyni domowa, która jest w stanie zmonetyzować własną szczotkę do kibla, karmę dla kanarków i złotą biżuterię. Ameryka kocha Martę i ufa jej. W Polsce do miana Marty Stewart mogłaby aspirować Małgorzata Rozenek, ale to jeszcze nie ta skala i nie ten poziom. Marta, przedsiębiorczyni znana z zamiłowania do gotowania i dbania o dom, po kilku miesiącach stosowania CBD zdecydowała się na uruchomienie własnej linii produktów z kannabidiolem. We współpracy z kanadyjską firmą Canopy Stewart stworzyła autorskie żelki, olejki oraz przekąski dla czworonogów. Odkryłam, że suplementy CBD to prosty sposób na poprawę mojego zdrowia i dobrego samopoczucia, zwłaszcza jeśli chodzi o radzenie sobie ze stresem życia codziennego. Powiedziała w wywiadzie dla Forbes MartaStewart.
Na kolejnym miejscu na mojej liście uplasował się TomHanks. Sięgnął on po CBD, aby złagodzić objawy lęku i pomóc sobie w przewlekłym bólu. Efekty terapii kannabidiolem zaskoczyły go tak bardzo pozytywnie, że zdecydował się współfinansować badania sprawdzające wpływ CBD w terapii cukrzycy typu drugiego na Cornell University. Na kolejnym miejscu możemy znaleźć Michaela J. Foxa. U kanadyjskiego aktora w wieku zaledwie 29 lat zdiagnozowano chorobę Parkinsona. Od tego czasu aktor próbował wielu terapii, ale najkorzystniejszą dla jego organizmu okazała się terapia kannabidiolem. Kilka lat później Fox założył organizację non-profit The Michael J. Fox Foundation for Parkinson's, zajmującą się badaniami nad terapiami pomagającymi chorym na Parkinsona. Organizacja sfinansowała badania nad CBD, które dowiodły, że kannabidiol może chronić komórki mózgowe poprzez działanie przeciwutleniające i przeciwzapalne. Gospodarz kilku amerykańskich talk show, weteran wojenny Moulton Williams od ponad 20 lat choruje na stwardnienie rozsiane. Od kiedy zaczął stosować CBD, jakość jego życia zdecydowanie się polepszyła. Dlatego, nie zastanawiając się długo, stworzył własną linię produktów CBD, w tym olejki Full Spectrum. CBD uratowało mi życie. Dzięki niemu mogę spać, relaksuję się i nie przejmuję się już wszystkim, co dzieje się wokół mnie, powiedziała w wywiadzie dla magazynu People Kim Kardashian. Dzięki CBD nie sięgnę już po Xanax, dodała. Celebrytka tak bardzo związała się z kannabidiolem, że był on tematem przewodni jej ostatniego baby shower. Goście Kim częstowali się żelkami CBD, mogli skosztować czekolady CBD ze specjalnej fontanny i wysłuchali też specjalnego wykładu o korzyściach płynących ze stosowania kannabidiolu. MikeTyson to niekwestionowany mistrz świata wagi ciężkiej w boksie. Dzięki licznym sukcesom jest znany na całym świecie, ale w sumie to nie tylko <laughs> dzięki sukcesom. Sportowiec oprócz swych mistrzowskich poczynań w dziedzinie boksu słynie również z wielu kontrowersyjnych zdarzeń. Miały one miejsce zarówno w jego życiu prywatnym, jak i zawodowym. MikeTyson aktualnie stosuje CBD, którego został fanem aż do tego stopnia, że wraz ze swoim wspólnikiem otworzył projekt mający na celu edukowanie społeczeństwa o pozytywnym działaniu kannabidiolu. Bokser w jednym z wywiadów nazwał olejek CBD cudownym olejkiem. Sportowiec na własnym przykładzie zasugerował, że naturalne środki nie sieją w organizmie spustoszenia. Tyson zrzesza ludzi sportu, aby wspólnie poszerzać ideę naturalnego wspomagania organizmu.
Morgan Freeman. Słynny amerykański aktor od lat przyjmuje konopie, które pomagają mu między innymi w walce z przewlekłym bólem. Gwiazdor kilka lat temu miał bardzo poważny wypadek, w którym ucierpiało jego ramię. Uraz był na tyle poważny, że nerwy w ręce zostały bezpowrotnie uszkodzone. Od tego momentu Freemanowi towarzyszyły silne dolegliwości. Aktor jasno stwierdził, że przeciwbólowe właściwości konopi pomagają mu w funkcjonowaniu nie tylko na poziomie fizycznym, ale przede wszystkim na poziomie psychicznym. Niekwestionowaną ambasadorką i najpopularniejszą aktywistką CBD zza oceanu jest JeniferAniston, która CBD nazwała składnikiem przyszłości i nie wyobraża sobie życia bez kannabidiolu. Jennifer regularnie suplementuje się olejkami full spectrum, a do codziennej pielęgnacji używa tylko i wyłącznie kosmetyków z CBD. Nie ukrywa, że kannabidiol pomógł jej poradzić sobie z depresją i stanami lękowymi, dlatego teraz odwdzięcza się, promując go w wywiadach i na Instagramie. Bardzo często robi to nieodpłatnie, nie czerpiąc z tego żadnych korzyści finansowych. Jeżeli podobają Ci się takie treści, koniecznie zostaw suba i lajka. Zachęcam też do aktywnego tworzenia kanału. Piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście, abym przygotowała odcinek. Raz na jakiś czas będę go tworzyć razem z Wami. Z pewnością uwzględnię Wasze uwagi. Do zobaczenia.